W stosunku do socjalistów, komunistów i innych takich czerwonych panuje atmosfera zupełnie słusznej podejrzliwości. Świętej pamięci Sir Winston Churchill tłumaczył, że jak się rozmawia z komunistą, to tak jakby z krokodylem. Jak otwiera paszczę, to nie wiadomo, uśmiecha się, czy właśnie zamierza nas pożreć. Otóż yy, takie stanowisko żeśmy długo zajmowali, na przykład kiedy budowano rurociąg Przyjaźń, który tam tłoczył ropę, prawda, z, Pol- do, z Jamału do Polski i Niemiec, to mówiono, że szczyt nieufności to jest wiercić dziurkę w rurociągu i patrzeć, w którą stronę ropa płynie, bo darzyło się Rosjan należytą podejrzliwością. Teraz słyszałem, że wrócił nasz olimpijczyk z, z medalem z Pekinu. Synek ogląda i mówi: tata, czy to nie jest przypadkiem, przypadkiem chińska podróba? Otóż ludzie, ludzie są podejrzliwi, ale proszę Państwa, pamiętajmy, co się zmieniło w tych, w, w tych państwach. W Rosji tam już komuniści są szczęśliwi w opozycji. W Chinach jest partia komunistyczna u władzy, ale tam komunistów już dawno, dawno nie widziano, wszystko biznesmeni. Nie całkiem może wolnorynkowi, tak jak na Tajwanie, ale zawsze biznesmeni. Także w sumie razem należy się zwolna tej podejrzliwości yy, wyzbywać. Wszelako, proszę Państwa, nie jest całkiem tak dobrze yy, z tą Rosją, z tymi Chinami. Ja pamiętam jeszcze lat temu siedem czy osiem, wiązałem z Rosją ogromne nadzieje. W Rosji podatek obniżono przecież do jedenastu procent. Pan Putin mówił, że dla drobnej firmy obniży do pięć przecinek sześć procent. Skutki gospodarcze były znakomite. I co? I niestety nie tylko stanęło, ale biurokracja zaczęła odzyskiwać teren i wyraźnie widać, że Rosja idzie w nie najlepszym kierunku. Podobnie z Chińską Republiką Ludową. Było znakomicie, a teraz już widać, że i o sprawach socjalnych zaczynają mówić, już biurokracja zaczyna odbijać grunt, no ten Xiaoping pewno się w grobie przewraca. Być może należy wprowadzić taką zasadę, że powinien być porządny monarcha i co siedem lat powinien cały rząd posyłać do prywatnej inicjatywy, prawda, i tam sobie dalej pracują, a brać do rządu nowych ludzi o właściwych oczywiście ideach. Bo jak widać, te objawy zmęczenia materiału, zmęczenia materiału. Zresztą samo było w Chile, w Chile Pinocheta. Zaczęło się świetnie, a nie minęło tam siedem lat, a wojskowi zaczęli mówić, że właściwie to trzeba by kontrolować, bo już mieli siostrzeńców w bankach, żeby coś mogli zarobić, prawda, na zmianie peso. Wprowadzono obowiązkową zmianę peso, prawda, sztywny, sztywny kurs. No niestety, niestety tak to jest. Jak się poz- pozwoli urzędnikom rządzić, to oni zaczynają rządzić tak, żeby było wygodnie urzędnikom, a nie wygodnie zwykłym ludziom. I to o tym, proszę Państwa, zawsze pamiętajmy.